Witam wszystkich w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Nasza firma jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, motorowery, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Jesteśmy również wyłącznym dystrybutorem elektrycznych pojazdów Sarini. Dzisiaj zaproszę Was na jazdę testową naszym nowym pojazdem, skuterem zabudowanym Tito, Sarini Tito XL z silnikiem 2000 W. Ale na samym początku kilka słów wstępu. Jak widzicie za mną skuter zabudowany Sarini Tito w wersji XL. Na samym początku na pewno trzeba odpowiedzieć sobie na pytanie, kto może jeździć takim pojazdem. Takim pojazdem mogą jeździć wszyscy, ale osoby urodzone przed rokiem 95 mogą poruszać się trójkołowcami zabudowanymi bez konieczności posiadania prawa jazdy, czyli na tak zwany dowód osobisty. Jeśli chodzi o pojazdy czterokołowe, to już wymagane jest przynajmniej prawo jazdy kategorii AM lub karta motorowerowa. Jeżeli chodzi o rodzinę Sarini, to w przypadku trójkołowców mamy stojący za mną model Tito, stojący obok model Velo, na końcu model Arno. Jest jeszcze dostępny model, jest jeszcze ogólnie w naszej rodzinie model Phoebe, jednakże w tej chwili jest on niedostępny. Jeżeli chodzi o wersję Sarini Tito, mamy trzy wersje tych pojazdów. Wersję Sarini Tito z silnikiem 2000, Tito XL szersze 10 cm w środku, również z silnikiem 2000 oraz Sarini Tito S z silnikiem 3000 W, ale będziemy o tym mówili jeszcze trochę później. Dzisiaj zapraszam Was na jazdę testową pojazdem Sarini Tito XL, pojazdem bez konieczności posiadania prawa jazdy z silnikiem 2000 W.
Znajdujemy się w środku pojazdu Sarini Tito XL. Skuter zabudowany, elektryczny, trójkołowy dla osób urodzonych przed 95 rokiem, bez konieczności posiadania prawa jazdy. Kilka słów jeszcze o rodzinie Sarini Tito. Rodzina ogólnie składa się w tej chwili z trzech modeli. Będzie w przyszłości z 9, ponieważ 4 nowe modele dojadą, ale o tym za chwilę. W tej chwili mamy dostępne modele Sarini Tito z silnikiem 2000 W, Sarini Tito XL, w którym siedzimy, z silnikiem 2000 W oraz Sarini Tito S z silnikiem 3000 W. Sarini Tito S jest przeznaczone dla osób, które używają tego pojazdu nie sami, czyli we dwóch, dwie osoby. No i wiadomo też, że silnik 3000, dużo mocniejsza jednostka, lepiej będzie się spisywał w terenach górzystych. Wtedy Sarini Tito lepiej radził będzie sobie z wszelkimi wzniesieniami. Jeżeli chodzi o podstawowe parametry tego pojazdu, co musicie wiedzieć? Pojazd rejestrowany jako motorower, homologacja L2E dla osób urodzonych przed 95 na dowód osobisty. Zasięg na jednym ładowaniu przy tych bateriach, które w tej chwili mamy, czyli baterie żelowe, to około 70-80 km na jednym ładowaniu. Waga baterii około 100-120 kg. Wszystkich, bo tam mamy 5 baterii. I dalej dane techniczne. Maksymalna prędkość około 45 km na godzinę. Mamy informację, że od naszych klientów, że pojedzie szybciej. Ktoś nawet jechał 60 km na godzinę.
Ładujemy ten pojazd normalnie z gniazdka 220. Ładowanie trwa od 6 do 8 godzin. To są podstawowe parametry tego pojazdu. Oczywiście on wymaga rejestracji, żeby nim się poruszać po drogach publicznych. No i trzeba też wykupić ubezpieczenie normalnie jak na motorower. Jeżeli chodzi o temat innych baterii w naszych pojazdach, już w połowie sierpnia wyruszy do nas pierwsza dostawa pojazdów Sarini Tito z bateriami LiFePO4. Są to baterie litowe, które po pierwsze są dużo lżejsze, a po drugie są mobilne. Będą to cztery modele w zależności od rodzajów silnika. Będzie z silnikiem 2000 W będzie bateria 80 lub 50, będzie model nazywał się Tito 50 i Tito 80, a z tym silnikiem mocniejszym 3000 W model będzie nazywał się S50 i S80, czyli odpowiednio z bateriami 50 Ah i 80 Ah. Co jest jeszcze ważnego w tych bateriach, które do nas dojadą? To, że takie baterie możemy sami wymontować i ładować sobie w domu. Czyli w tej chwili no, nie ma takiej możliwości, bo baterie razem ważą ponad 100 kg, ciężko byłoby je wyjąć, trzeba by je połączyć znowu szeregowo. No, jest to bardzo, bardzo trudne i potem znowu montować, nikt w zasadzie tego nie robi. A teraz będziemy mieli jedną baterię 50, która zapewni nam zasięg 70 km, a będziemy mogli dostawić drugą. Jeżeli dostawimy drugą baterię 50, wówczas zasięg powiększy nam się razy 2, czyli będziemy mieli zasięg 140 km. I tak samo w wypadku baterii 80. 80 Ah bateria LiFePO4 zapewni nam przejazd około 100 km. Mnożąc to, kupując dwie baterie, zasięg będzie 200 km i dodatkowo będziemy mogli ładować te baterie w domu. Zarówno model Tito, jak i model Phoebe i Arno będą jeszcze w tym roku dostępne z bateriami LiFePO4. To tyle odnośnie takiego wstępu. Jesteśmy obecnie, powtarzam, w skuterze trójkołowym Sarini Tito XL z silnikiem 2000. Jest to typowy trójkołowiec. Po prawej drzwi, po lewej drzwi możemy je sobie otworzyć. Możemy wysiąść, mamy elektrycznie otwierane szyby. Mamy również na dole hamulec ręczny, który jak będziemy za chwilę startować, musimy zwolnić. No i patrzymy, co mamy przed sobą.
Normalna kierownica jak w skuterze, którą możemy obracać. I tak, po lewej stronie przycisk start-stop. Tutaj mamy system bezkluczykowy, czyli de facto kluczyki od pojazdu mogą leżeć sobie w dowolnym miejscu. Tutaj leżą w bocznej kieszonce. Przycisk start-stop, nawiew, ogrzewanie. Tu mamy jeszcze wlew płynu do spryskiwaczy. A jeżeli chodzi o drugą stronę, mamy światła przeciwmgielne, mamy światła awaryjne oraz przełącznik od biegów. Na dole jeszcze jest USB. Możemy skorzystać z podłączenia jakiejś swojej tutaj muzyki do gniazda USB. No cóż, uruchamiamy nasz pojazd. Na kierownicy standardowe przełączniki jak przy typowym skuterze. Przełącznik kierunkowskazów, przełącznik sygnał świateł, sygnał dźwiękowy, przełącznik świateł, hamulec. Za chwilę powiem jeszcze o hamulcu. Światła, które mamy w tej chwili załączone, to jest płyn do spryskiwaczy i wycieraczki. Jeżeli chodzi o hamulec, mamy tutaj w dwóch miejscach, mamy w lewej dłoni mamy hamulec oraz na dole hamulec nożny. Są to hamulce tak zwane centralne, czyli obojętnie czy tym hamulcem, czy tym przyhamujemy, wszystkie koła jednocześnie zaczną hamować. Aby uruchomić taki pojazd, musimy nacisnąć hamulec i przycisk start-stop. Wówczas uruchomi się nasz wyświetlacz. Mamy naszą reklamę i widzimy pojemność akumulatora, widzimy prędkość, na jakim biegu. To jest dotykowy panel oraz multimedia, z których możemy korzystać. Żeby tak naprawdę uruchomić pojazd, najważniejszym pokrętłem z prawej strony jest pokrętło od biegów. Bieg wsteczny, bieg neutralny i do przodu. W tej chwili ustawiłem na bieg do przodu. W momencie, kiedy podłączymy ładowanie z tyłu samochodu, pojazdem nie można się poruszać i zapali się ta wtyczka. Dobrze, spuszczamy hamulec i jedziemy powolutku, sprawdzimy działania wszystkich tutaj elementów. Powolutku. Gaz znajduje się w prawej manetce, tak jak w typowym skuterze, system roll-on. Przyhamujemy, żeby sprawdzić. Bardzo dobry hamulec nożny. Za chwilę jeszcze spróbujemy, jak wygląda hamowanie hamulcem ręcznym. Również bardzo mocno trzyma się Bardzo bezpiecznie te hamulce działają. Jeżeli chodzi o tą maksymalną prędkość, proszę pamiętać, że wtedy pojazd po prostu jest troszeczkę, troszeczkę głośniejszy. Zresztą będziemy to za chwilę testowali. Pamiętajcie, że my w tej chwili jedziemy w dwie osoby. Jeżeli chodzi o kwestię wentylacji w środku, mamy szyberdach, który mamy w tej chwili uchylony. Możemy go tutaj bardzo łatwo zamknąć oraz z tyłu również mamy uchylone tylne okienko, bo jest dosyć ciepło i nie chcielibyśmy tutaj, chcielibyśmy, żeby była jakaś wentylacja. Światła mamy włączone, za chwilę wjedziemy w taką drogę osiedlową. Proszę pamiętać, że pojazd trzeba zarejestrować. Jest to pojazd ułatwiający poruszanie się, ale normalnie wymagający rejestracji. Kierunkowskazy przełączamy w zasadzie tak samo jak w dowolnym skuterku, czyli skręcamy sobie w prawo, włączając kierunkowskaz. To jest to pojazd elektryczny, to przyspieszenie idzie nam bardzo, bardzo szybko. Proszę pamiętać, że ja mam 1,70 m wzrostu, nie jestem za wysoki. No i chciałbym w tym momencie zaznaczyć, że model Tito, zarówno XL, jak i zwykłe Tito czy Tito S, należy do naszych najmniejszych pojazdów. Pojazdy Sarini Velo, jak i Arno i Fibi są pojazdami większymi. Spokojnie poruszamy się po drodze osiedlowej. Za chwilę spróbujemy osiągnąć maksymalną prędkość, ale to już będzie na takiej prostej. I chyba mówiłem, a jeśli nie, to jeszcze raz powtórzę. Jest to pojazd dwuosobowy, z tyłu jest jedna osoba, z przodu druga. Powtarzam to cały czas, dlatego że firma Sarini jest taką firmą, która wprowadza innowacje na rynku tych trójkołowców i pojazdów elektrycznych. Jako pierwsza właśnie wprowadziła na rynek silnik 3000 W. Jest on dostępny w tej chwili właśnie w modelach Tito S oraz Kimi S. Będzie dostępny również w innych modelach. Jako pierwsza wprowadziła pojazd, który ma dwa siedzenia z przodu. Będzie wkrótce prezentacja z naszego nowego modelu M1 Luki. Firma Sarini również jako pierwsza na rynek wprowadza baterie LiFePO 4, które są dla nas bardzo ważne, bo są mobilne i będą umożliwiały o wiele łatwiejsze korzystanie z naszych pojazdów przez naszych klientów.
Wjeżdżamy w taką długą prostą, gdzie będziemy starali się sprawdzić maksymalną prędkość naszego pojazdu. I w tym momencie zatrzymam się i powiem jeszcze kilka słów na temat dofinansowań. Niestety zmieniły się troszeczkę przepisy. Jeśli chodzi o program Mój Elektryk, wygląda to tak, że on w tej chwili przysługuje tylko firmom. To się zmieniły przepisy, zmieniły je chyba obecna władza i program Mój Elektryk tylko i wyłącznie, jeśli chcemy kupić pojazd elektryczny na firmę. Jest jeszcze druga forma dofinansowań, ale to dotyczy osób, które mają jakąś grupę inwalidzką. Wtedy możemy skorzystać z dofinansowania zwanego potocznie z PFRON-u, czyli z tak zwanego samorządu aktywnego. Tam dofinansowanie przy takim pojeździe jest do 8000 zł. Możemy otrzymać z takiego PFRON-u. Wygląda to tak, że przychodzicie Państwo do sklepu, dokonujecie zakupu, wystawia się fakturę na kwotę i wtedy 20%, i wtedy tą kwotę dofinansowania przelewa nam samorząd aktywny, a pozostałą część Państwo musicie przelać. To tyle w kwestii dofinansowania. I teraz sprawdzimy maksymalną prędkość tego pojazdu. Zobaczymy, do ilu rozpędzi się przy dwóch osobach. To jeszcze oczywiście jest uzależnione od konkretnego egzemplarza, bo jechałem już, przyznam się szczerze, 55 i 60, no ale to nie przy dwóch osobach, nie? Tutaj spokojnie 45 kilometrów, myślę, że dalibyśmy radę. Niestety skończyła się nam droga. Poruszamy się dalej. Proszę też pamiętać, że to jest nadal w tym pojeździe tylko koło w zależności od modelu 13 lub 12, że to nie jest 15 ani 16 i pokonywanie tych wszystkich nierówności no, jest odczuwalne. Odczuwamy ten tak jakby skok, który następuje przy jakimś wjeździe w dziurę. Tak jak mówiłem wcześniej, 70-80 km na jednym ładowaniu przy tych bateriach, które w tej chwili mamy. Przy bateriach LiFePO 4 będzie to już zupełnie inaczej, w zależności od tego, ile baterii zastosujemy. On się rozpędza się dosyć szybko, do 30-40 na godzinę.
Trzeba jeszcze zaznaczyć też, że ten pojazd jest pojazdem bardzo, bardzo stabilnym. Waga akumulatorów 120 kg, które są usytuowane z tyłu i ta tylna oś taka szeroka powoduje, że naprawdę spokojnie nie musimy się bać o jakiekolwiek tematy dotyczące przechylania się pojazdu. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie pojazdów, istnieje specjalnie stworzona dla klientów Sarini infolinia. Może podam numer 730 8800 68. To specjalna infolinia dla klientów Sarini. Odpowiadamy pod tym numerem na wszystkie pytania, które macie. Zarówno jest ona skierowana dla użytkowników pojazdów, jak i dla osób, które dopiero zamierzają kupić nasz pojazd. Wjeżdżamy w tej chwili na plac salonu Dwa Kółka. Pojazd prowadzi się bardzo przyjemnie, mimo że jest gorąco, tak skonstruowany szyberdach powoduje, że to powietrze chłodne podczas jazdy wpada nam do środka i powoduje, że w środku nie jest tak gorąco. Jeszcze jedna rzecz przyszła mi na myśl. Obok hamulca głównego znajduje się bezpiecznik. Nie wiem, czy kolega da radę tutaj go ująć. Na wypadek, kiedy zostawiamy gdzieś dalej, gdzieś na dłużej pojazd, fajnie jest ten bezpiecznik wyłączyć. Wówczas mamy pewność, że nie mamy żadnego poboru prądu podczas naszej nieobecności i no jakiś niespodzianek na wypadek, kiedy nastąpiłoby rozładowanie pojazdu. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną podczas tego filmu. Będziemy przygotowywali dla Was kolejne filmy z jazd próbnych. Przypominam Wam, że jechaliśmy skuterem zabudowanym trójkołowym bez prawa jazdy, model Sarini Tito XL. Wszystkie te skutery znajdziecie na naszej stronie internetowej salon2kolka.pl oraz sarini.pl. I jeszcze raz przypomnę numer naszej infolinii 730 88 00 68. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was i do usłyszenia. Hej!